Święta, to było najgorsze zło, jakie mogłam zrobić.
Jak się masz? To jest nauka, jak to się je. Coś różowego. Zobaczymy, jak mi pójdzie ze zwrotem. Hej, ja jestem na pierwszej misji dzisiejszego dnia. Z racji tego, że Ola miała koszmar, nie był to koszmar senny, tylko koszmar, jakby to powiedzieć, jak nie urok, to sraczka. Także znowu dziewczyna w nocy nie pospała. Czuje się właściwie gorzej niż się czuła. Na szczęście przyjmuje te antybiotyki, więc jest duża szansa, że jej się polepszy. A jak nie, to szpital. W każdym razie jadę w tej chwili nabyć dla niej jedzenie i picie. Z jedzenia to będą... Poprosiła mnie o bagietki, także pojadę na targ, kupię takie bagietki. I z picia oczywiście kokos i elektrolity, które są w nim zawarte. No, a ja oprócz tego jeszcze poluję na jakieś miejsce, gdzie mógłbym sam zjeść śniadanie. I myślę, że tu się zatrzymam. Tak, tak, xin chào. Tak, zatrzymuję się tutaj. Stała miejscówka to moją dobrą wołowinę. Mówiłem to już do znudzenia, więc już się nie będę powtarzać. A oto zupa z wołowiną. Mniam, mniam, mniam. Kupuję właśnie pierwszy z produktów. Come on. Kupiłem kokosa. A teraz za bagietkami. Na rynek. O, tu się całkiem ciekawie przedstawia pan, jak wchodzi na słup. Normalnie akrobaci dla mnie to są. A jak już tu jestem, to przy okazji kupię trzy, które wczoraj kupowałem. Bardzo mi smakowało. Xin chao. I to było bodajże to. Tak. To było to. Z tego co pamiętam, 5000 kosztowało. Więc biorę.
30.000 hay 30 viên?
Dobra, daj mi worek.
A ja się dalej rozglądam za bułkami, a właściwie bagietkami dla Oli. To same warzywa i owoce. Bo wsiądę na rower i po prostu pojadę kawałek dalej. O, a może ogórki kwaszone bym dziewczynie kupił. To by było dla niej coś. Co myślicie, ogóry kwaszone? Sam bym zjadł. Jeżdżę tak po tym rynku i zaintrygował mnie tutaj wóz, taka ciężarówka wyrzucająca coś różowego. Nie wiem, co to jest, ale nie pieprzą się z tym, po prostu rzucają na lewo i prawo. Tak, i mam bagietki, więc w drogę. Bye bye. Pani wyraźnie jest rozbawiona. Ja też jestem rozbawiony, zadowolony, że wszystko mam. See you. Jesteśmy teraz w naszym pokoju. Chcecie zobaczyć, jak można wielki syf zrobić w pokoju hotelowym przez kilka dni? Tada! I z racji tego wpadłem na genialny pomysł, że ten syf zostawiamy, robimy przejście korytarzem do tego pokoju, a w tym pokoju już jest ulokowana Aleksandria.
Hej, xin chào.
Jak ty się czujesz? Jak ty się masz?
Słuchajcie, więc patrząc z perspektywy tych, nie wiem, 4 dni, czy już nawet 5 dni, to jest lepiej. Ale przysięgam, w życiu się nie spodziewałam, że to będzie taki 1500 wypadków, przypadków i wszystkie, można powiedzieć, gówna świata akurat się... Mariusz, to zamknąłeś te drzwi?
Nie?
Weź zamknij, bo ja zaraz żygnę, jak poczuję te sfermentowane coś.
Dobra, zamknę. Wyłączę też klimę, żeby nie hałasowała.
Więc pewnie do wczoraj jesteście na bieżąco.
Czyli Ola, chodzi tobie o to, że była wysoka temperatura, że szpital raz, drugi.
W szpitalu zdiagnozowali przeziębienie. No, wolę przechodzić przeziębienie w Polsce, no ale dobra, już jak zaczęłam się w to bawić, to już skończę. No i pani doktor mi powiedziała, uzupełniaj witaminy, soki z pomarańczy, z limonki. Dobra. Ale przy tym wszystkim mi się cały czas jakoś odbijało. Jakiś taki dyskomfort brzuszny czułam, ale w sumie nie jakoś niegroźny, bo mi się jedynie odbijało. Tak chamsko, ale mi się odbijało. No i ja tak przyjmowałam te różne soki i w zasadzie każdej nocy się budziłam i miałam luźne dwójki. I teraz kumajcie to. Wczoraj wieczorem wypiłam sok z pomelo.
Notabene ja też go piłem, był pyszny.
Matko święta, to było najgorsze zło, jakie mogłam zrobić. A w nocy się obudziłam. Więc miałam, że tak powiem, zabawę w toalecie na dwa baty. Byłam tak słaba, że położyłam się na posadzce i wypoczywałam w ten sposób, bo już miałam mroczki przed oczami. No ale summa summarum spałam. Po tych wszystkich akcjach dzisiejszej nocy naprawdę sporo spałam, więc myślę, że będzie dobrze i kumajcie to, no mówię, o tych wszystkich gównach świata. Dzisiaj jeszcze okres dostałam. <laughs> Opryczka mi się zasiała, no nie, po prostu ja nie mogę. Ja nie mogę.
Słuchaj, wszystkie nóżki są, wszystkie rączki są, więc ciesz się. Mieliśmy nadzieję, że ten antybiotyk, który zażyłaś, te fiolki, będzie działał i to ci postawi na nogi.
O.
Przenieśliśmy się do nowego pokoju, ponieważ no, nie mogliśmy już wytrzymać w tym syfie, który sami zrobiliśmy.
Trochę go zbrukałam. No a ja teraz jem bagietkę i wiecie co jest? Tak pięknie pachnie. Cudo.
Pokaż, jak wyglądają te bagietki wietnamskie.
Takie spore mi kupiłeś, ale wcale nie płaczę. Myślę, że to będzie mój zapas żywieniowy na dziś.
Daj powąchać. Mhm. Bardzo fajnie. Przy tym nieźle się kruszy, więc znowu zrobisz niezłą.
Na razie nie robię.
O.
Przyznam się szczerze, że mam dość już siedzenia w hotelu, w pokoju hotelowym. Na szczęście Ola zasnęła, więc po prostu się wymsknąłem. Hello, hello! Ale śmieszne. No ale tak to często jest. Wyprzedzają nas dzieciaki, krzyczą hello i po chwili jest taki kwik, śmiech. Nawet nie wiem, jak to nazwać. No, wspominałem o tym, że wybyłem z pokoju hotelowego, wynurzyłem się. Szczerze mówiąc, to aż mi się zimno zaczęło robić, bo tam mocno klimatyzację podkręcamy, żeby żadne zapachy nie dochodziły do Oli i tak dalej. No ale mi pani zajechała drogę. Niuniu! Pokiwałem jej strogo palcem, uśmiechnęła się. Jadę zwrócić lekarstwa przy okazji i przy okazji zahaczę jakąś miejscówę z jedzeniem. Się po prostu zrobiłem głodny. Xin chào. Ciągam moje lekarstwa, zobaczymy, jak mi pójdzie ze zwrotem. Pani jest wyraźnie zakłopotana, nie wie, co zrobić, co powiedzieć. Spróbuję jej pomóc, używając... Okay. Jednak z pomocą kalkulatora chyba się udało. Pokazałem pani... Come on. Pokazałem pani, że jedna fiołka to było 7000, 5 fiołek, no i dostałem zwrot 35 tysięcy. Tak więc, jak kupicie jakieś lekarstwa w Wietnamie, one się wam nie przydadzą, to możecie zwrócić nawet część, nie ma z tym kłopotu. Come on. Więc trafiłem do jadłodajni i tutaj pan mnie instruuje, co jak należy robić.
Đây này, cái này mới là đặc trưng. Này mới là đặc trưng này.
Wszystkie sosy mi pokazuje.
Này không đặc trưng này. <laughs>
Okej.
Này mới là
Przed chwilą mnie uczył, jak trzymać pałeczki.
nguyên của nó này.
Możesz pokazać ty.
Thấy không?
No, pokaż, pokaż.
Nè, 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 nè,
Jak trzymać. O, tak. To jest nauka, jak to się je. Am.
Ngồi xuống con.
Am. Non. Non.
Ngon, quá ngon.
Non.
Ngon tuyệt.
Ăn miếng nè.
No i tak oto w takich śmiesznych okolicznościach właśnie spożywam zupę.
Hai mẹ con này đưa theo cây đó.
To jest chyba Bún Riêu. Bún Riêu? Yeah, Bún Riêu. To jest zupa Bún Riêu. Ja tutaj sobie zagryzam tą zupkę. Xin chào.
Biết rồi, nhưng mà cái gì nó bí mật thì bí mật, chứ mà nói với nhau, nói với thằng tài xế thì nó nói chuyện được cái gì.
Tutaj miałem branie od dziewczyny, jakieś fotki, coś. No było śmiesznie. Ale chciałem was zainteresować tym panem, który siedzi za mną. On je zupę. Przy czym tak głośno krzyczy przy tej zupie. Chyba z kimś rozmawia przez telefon.
Rồi rồi rồi, vậy thôi, được rồi.
Można powiedzieć, że...
Đấy, chú làm hai tớ là không trở tay được luôn hả?
A zresztą
Có một con đường vậy là làm sao mà được làm.
słyszycie sami, teraz już się mocno uspokoił, ale cały czas po prostu marudzi przez ten telefon coś.
Bây giờ bán hàng là mình chiều khách, mà bây giờ mình làm cái kiểu đó là bó tay luôn, không có làm cái gì được hết.
Moja zupa ostatecznie kosztowała całe 15 tysięcy dongów. Ale jestem na jakichś takich przedmieściach. Rach Gia. Sympatyczna była rozmowa. Właściwie to oni nie znali angielskiego, a ja nie znam wietnamskiego, więc możecie się domyślić, że było śmiesznie. Ale jednak takie słowa uniwersalne jak hello, bye bye i takie gesty, które się wykonuje, no przełamuje to wiele lodów. Także tym bardziej polecam, jak jesteście gdzieś w obcym kraju, nauczcie się takich podstawowych zwrotów. Mówię, nauczcie się, ja sam dużo nie wiem, ale mam motywację, żeby się dowiedzieć czegoś więcej i spróbować wymienić kilka zdań tutaj z lokalsami, bo to naprawdę jest bardzo miła sytuacja. Ono przejedzie. Nie wiem, ale jakoś tak wychodzenie z wietnamskiego banku zawsze powoduje, że się czuję taki dowartościowany. Znowu mam miliony. Tym razem za 200 dolarów dostałem 4 miliony 444 tysiące wietnamskich dongów. Milionerzy. To jest niesamowite, jak ten czas spieprza. Teoretycznie nic konkretnego nie robimy, nigdzie nie jedziemy. O, pani już mi przygotowała kokosa. Właśnie zamawiam dla Oli kokosa.
Quay bán vườn luôn nha, quay cô bán vườn luôn.
Tak, i chciałem powiedzieć, że mam takie wrażenie, że teoretycznie za wiele nie robię, a jednak czas spieprza, bo tu się pojedzie po to, tu po tamto i dzień schodzi. Hej, baby, baby. Mam dla ciebie elektrolity. Co za dźwięk?
To dźwięk z kokosa.
Tak?
Słyszysz?
Mhm. Mam nadzieję, że nie jest skoncentrowany.
Więc taka mała stróżka tutaj leci i ona trafia. Nie, myślę, że nie jest. Ale numer. To co? Wcinasz kokosa.
Coś
Wcinasz, pijesz wodę kokosową? A jak się czujesz? Tak widać?
Hmm?
Czy czujesz się tak jak widać?
Co, chce mi się cały czas tak spać.
Dobrze, śpi. Postanowiłem z Olą tutaj przyjść, a właściwie Ola zaproponowała, żebyśmy przyszli na ostatnie piętro tego naszego hotelu. Z tego względu, że no tu jest po prostu świeże powietrze i przede wszystkim jest świeże powietrze, jest ciepło, słońce. Tak wygląda ostatnie piętro. Tutaj pan sobie coś myje, xin chao. A tutaj nogi Aleksandry. Jak się masz? Fajny masz kącik.
Mhm.
Tam jakieś żelazko. Wiatrak ci mogę włączyć, jakbyś chciał.
Nie. Czuję, że coś zaczyna tutaj śmierdzić. Nie wiem, czy mogę to
Hej, siedzimy w pokoju hotelowym. Dobija właściwie północ, więc czas się pożegnać. To zdecydowanie nie był nasz najlepszy dzień tego roku. Ale co zrobić? Czasami takie dni bywają. Nie ma co się opierać. No, w każdym razie liczę na to, że jutro będzie lepiej. A Was zapraszam do subskrybowania, komentowania i lajkowania. Trzymajcie się. Cześć. Ma takie beznadziejne samopoczucie. Czyta gazetę chyba na motorze. Specjalnie dla nas odpala. Tak wygląda dostawa jedzenia.
I jeszcze tak nie jestem na 100%.